Cześć, tu Beata. Dziś mamy piątek, 3 kwietnia, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to wspaniała energia trójki pucharów. Tak o tej karcie często się mówi, że to takie emocjonalne bogactwo. Bogactwo dlaczego? Dlatego, że po pierwsze możemy dzisiaj naprawdę możemy świetnie wykorzystać czas i nasze działania, żeby zrealizować swoje projekty, zrealizować swoje pomysły. Nawet jeżeli wydają się na pierwszy rzut oka niemożliwe do dopięcia albo bardzo trudne. Dziś będzie fajny sposób, fajny czas na to, żeby poszukać właśnie innego sposobu na domknięcie tych spraw. To jest przede wszystkim jednak karta Jesteśmy w żywiole wody, a więc emocje. To jest taka karta towarzyska. To jest czas, w którym warto poświęcić czas i uwagę na budowanie relacji, na zacieśnianie więzów. I ja wiem, że teraz jesteśmy w bardzo wyjątkowej sytuacji, w trudnej sytuacji, bo część z nas pracuje, część z nas musi zostać w domu i ograniczamy nasze kontakty do minimum, ale naprawdę można wykorzystać wiele różnych technologii i narzędzi, żeby jednak celebrować to spotykanie się, celebrować to zacieśnianie więzi i radowanie się wspólne, wspólną zabawę. To naprawdę to jest też karta, która odnosi się do pewnego rodzaju kompromisów. No, często pesymista powie, że tam gdzie troje, to już jest tłok, tak? A optymista powie, że jeżeli możemy dojść do jakiegoś porozumienia, to kompromis będzie złotym środkiem. I to jest właśnie jakby takie wewnętrzne przesłanie tej karty. Pozwólmy sobie właśnie na to. Jesteśmy w talii Wild Unknown i ta trójeczka to przede wszystkim właśnie towarzystwo przyjaciół czy znajomych. Nie tych wszystkich, których znamy, ale właśnie tych, przy których czujemy się szczególnie, którzy są dla nas bardzo ważni, bardzo silnie jesteśmy z nimi związani, a być może rzeczywiście nie mogliśmy się w tej chwili spotkać albo skontaktować w inny sposób. Wykorzystujmy to, co możemy, żeby zacieśniać te więzy, żeby nie rozluźniały się, żeby nie tracić ze sobą kontaktu. Pozwólmy sobie na to, żeby spędzić trochę czasu ze sobą. Dzięki nim właśnie, dzięki takiemu działaniu poczujemy się wspaniale i nawet trudne zadania czy trudne sprawy, którymi będziemy się zajmować, okażą się o wiele łatwiejsze. Spróbujmy działać dokładnie w taki sposób. To jest ta czerwień tutaj na dole, to jest taki czas, w którym ta miłość obfituje. Możemy okazywać miłość w zupełnie różny sposób niż do tej pory, dlatego że nie mamy innej możliwości i warto na tym się skoncentrować. Wtedy to jest taki czas być może nadchodzących świąt albo nadchodzącego jakiegokolwiek innego świętowania, gdzie każdy się martwi, no będziemy spędzać osobno. Pamiętajmy, możemy świetnie wykorzystać tą kartę nie tylko dzisiaj, czy przesłanie tej karty nie tylko dzisiaj, ale w ogóle, żeby budować relacje, zacieśniać więzy, kontaktować się z bliskimi na wiele różnych innych sposobów niż osobiście, bo takiej możliwości w tej chwili nie mamy. Albo świadomie, rozsądnie podchodzimy do życia i rzeczywiście staramy się zminimalizować niepotrzebne ryzyko. Skoncentrujmy się na celebrowaniu, na radowaniu się i wykorzystywaniu narzędzi i sposobów, jakie mamy właśnie teraz. I mam nadzieję, że to jest bardzo fajne przesłanie na piątek, na koniec tygodnia, gdzie weekend przed nami, a dalej będziemy w sytuacji takiej, jakiej jesteśmy. Wykorzystajmy to, co jest możliwe w tej chwili. I tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.